Chodź szybciej!
Weź ty się już zamknij!
Ja nie mogę, zobacz, jeszcze tylko trochę.
Ech.
Chodź, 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 chodź.
Ech. Boże. O ja pierniczę.
Maciek! O kurde.
Ej, a co jakbyś został zepchnięty?
Maciek, szybko. A żebyś się nie był. Zaraz, zaraz ja ci zepchnę.
O, nie, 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 nie!
E, no, no właśnie.
Nie. Ech. Ech. O Jezu. Ile oni tego zbudowali? Nad kondycją popracować. O mój Boże. Ech. Ech.
No nareszcie.
Ech. Ech.
Chodź.
Ech, czekaj. Chlebek muszę zjeść. Ech. Dla, idziemy.
Nie wierzę w ciebie.
Co to jest za jajko?
To jest. Dobra, nie patrz się tam już, chodź, idziemy. Zobacz, jakie fajne.
Czekaj. Widzę jakieś jajko.
To jest jakaś kula.
Kwiat śmierci.
No, fajne. Podoba mi się.
Aha, wyprzedzałem cię, nubku.
Ała!
Haha.
Ja pierdolę.
Nie, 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 już tam był. Ale weź. Przepraszam.
Chodź, chodź. On
Coś się tu śmieje. Właśnie. Przepla...
I...
Odejdź od niego.
Przepraszam, proszę pana. A pan tutaj to mieszka na przykład, albo coś takiego? Przepraszam.
Wygląda na pilladziela.
Nie, przecież zobacz. To jest villager zwykły.
Tak?
Proszę, proszę pana. Pana. Proszę na chwilę się...
Nie!
O.
Mama! Proszę puścić tego wieśniaczka, nie!
O, a kto to? A kto to? O Jezu, a co pan mu?
Nie!
Czemu pan ma siekierę? A!
Dobra!
A!
Odsuń się ode mnie! A!
O, o się.
A! A!
Co się dzieje?
Spierdzielaj! A! A!
O Jezu.
A! Co to cukierki jakieś?
Czemu on w nas cukierkami strzela?
Ała!
Może do nie, przepraszam, nie chciałem do pana strzelić. O, masz.
Dychaj! Nie.
Przepraszam. Bomby!
A.
Ginie jak. Ała!
Ała!
O!
Co jest?
Jezu. Coś mnie bije.
Ała!
Ała. Ała.
A.
Ała. Ała.
Uważaj!
A. A. Jezu. O.
Ja pierdzielę, pomóż mi!
Dawaj, skurczybyka. A masz.
Ała!
E.
O! Dychaj!
Masz tubkę. Nie, przepraszam.
A!
O! Mam na niego taktykę, chodź.
A! Ała! Jaką?
Trzeba z kuli na niego.
E. E.
Zobacz, jaki głupi.
A.
A masz.
Dychaj!
O.
O nie! Ała!
Tubkę z dzisiu. Mówię ci.
Ale ja nie mogę, ja z nim się...
E. E, ała! A masz. Nie, przepraszam, nie chciałem.
Pa, siekierą go! E! A! Ała!
E.
Ała! A!
Dzisiu, uważaj. Aż dupkę rzucił mnie czymś. A masz. A masz.
E.
Nie trafiłem.
E. E.
Nie rób takich uników. Nie! Ała!
A ja!
To chyba coś pognieciło.
Ała! A.
A masz.
Dychaj! A!
A masz.
Dychaj, ty pelecie!
Przepana! Ała! Skoczył do mnie! To i tak nie był dobry pomysł. Masz tubkę.
Ja.
Masz tubkę. Cześć, co jest?
Ja nie mogę. Ała! A, a, co się dzieje?
Tu jest. Dawaj go, Zdzisiu.
Dobra.
Masz tubkę, co on robi?
A, poznasz zaraz smak siekiery we łbie.
A!
A!
O.
A. I co, frajerku?
Chyba, chyba...
O, o, co jest?
Nie!
Co jest?
Co jest?
A! A! <laughs> Zjadł go!
Jesteśmy w tubce. Uciekaj, Zdzisiu!
O nie! A! Strzelaj do niego!
Się boję.
Jakieś głowy mnie tu...
Masz.
O, cześć, zniknął.
Zniknął. Chyba pokonali.
Ała.
Chodź dupkę, chyba jednak nie.
Aha! A! No chodź tu, pomóż mi, ała!
Ja nie, nie, ja tam nie idę do niego. Ja tu zostałem na górze. On, on połykł moje strzały. Nie. Po brzuszku go trzeba klepać.
Ej.
E. Zniknął. O nie. E, e. E.
Ty debilu. O nie, przyszedł do ciebie.
Ała! E, e. Jedzenia mi brakuje, za chwilę umrę chyba.
Co to jest? Nie, ja ci dam chleb jak chcesz. Ała.
Nie, jeszcze mam mięsko. Dobrze, że wziąłem.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na górze. Masz. Dawaj skurczybyka. Masz. Nie. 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 Krzysiu, chyba trafiłem ciebie.
Ała. Ja nie mogę.
Masz.
Teraz mi się zniszczy ta zbroja cała.
Co jest? Ja go w ogóle nie trafię.
A! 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 A!
Krzysiu! Wiem go.
E! E!
A masz.
Umieraj!
O!
Co jest? Umarł? Nie, nie umarł!
Nie.
Nie.
Klep go!
Nie. Ała.
A masz! O Jezu, wybił mnie! Ała! Sztupkę, nie! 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 Nie, Zdzisiu, pomóż mi! Zdzisiu! Zdzisiu, pół serduszka! Zdzisiu! Zdzisiu!
Dobra, już pomagam, pomagam.
Sztupka. Muszę schować. O Jezu. Dobra. A. Takuj dziada.
Ach.
E.
Dawaj, dawaj go.
Ała!
Ja nie mogę. Jest, jest, udało się.
O. Zrobiliśmy. Czek? A! E. E.
Co?
E.
Co ci?
E. E. E.
Co ci?
Nie. Ja już nie, ja podziękuję.
A co się stało?
Nie, nic.
A, to okej.
Nie, nie.
Ej, zobacz, to jest jakaś książka.
Gdzie?
Tutaj. Tu, no gdzie ty?
O.
Tutaj.
Widziałem ją już.
A co tam jest napisane?
Nie wiem. Zaleszę to Stowarzyszenia Villagerów.
Ej! To my ich szukamy, przecież oni nam wioskę zniszczyli.
Fy. To niemożliwe.
Wil... Stowarzyszenie... Dobra, czytaj dalej, czytaj dalej.
Fy. Nie szanują mnie tam i uważają za dziwaka. Ale jeszcze zobaczą, co potrafię. Pracuję nad miksturą na bazie pajęczego jadu. <gasps> To to, czym tego wieśniaczka biednego tego no zrobił tak no.
Chyba tak, no. Ja nie ma... A to dlatego tu jest tyle pająków w tym labiryncie.
Faktycznie, dobra.
Może pomocą magii uda się stworzyć jakiegoś potwora.
No to mu się udało.
Udało mu się.
Ja nie mogę.
Iliajkajjagadagagel.
Co?
Iliajcz...
Frak Ager, debilu. Dobra, wziąłem, wziąłem tą książkę.
Weź się nie odrzucaj tempa.
Damy ją, damy ją królowi.
Oddaj, nie, ja chcę. Ja chcę.
Nie.
Siulku.
O Jezu. Dobra, wracamy, wracamy do domu.
Pla. Jupi. Ale nadal mam letki safał.
Czemu?
Ja taki duży jak zaatakował.
Jak to?
Taki, taki, taki. Wleciał tak ła.
Ja nie mogę. Straszne.
Pla. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.